Najnowsza, trzecia generacja Citroena C cztery dostępna jest zarówno w wersji spalinowej, jak i elektrycznej. W tym materiale wideo zobaczycie porównanie obu wersji. Zacznijmy od stylistyki. W zasadzie oba samochody wyglądają identycznie. Różnice są tak naprawdę dwie. Elektryk posiada emblematy E pod lusterkami bocznymi, no i oczywiście pozbawiony jest rur wydechowych. Klienci, którzy zdecydują się na standardową wersję spalinową, będą wybierać między silnikami benzynowymi i diesla. Trzycylindrowe benzyniaki PureTech mają pojemność jeden i dwa dziesiąte litra i w zależności od wersji mogą generować sto dwa, sto trzydzieści lub sto pięćdziesiąt sześć koni mechanicznych mocy. Maksymalne momenty obrotowe od dwustu pięciu do dwustu czterdziestu niutonometrów. Alternatywą jest diesel Blue H D I, czterocylindrowy silnik wysokoprężny o pojemności półtora litra. Dostępne moce sto dziesięć lub sto trzydzieści koni mechanicznych. stu trzydziesto i stu pięćdziesięciosześciokonne jednostki napędowe mogą zostać zestrojone z ośmiobiegową skrzynią automatyczną. W standardzie oferowany jest sześciobiegowy manual. No i jest jeszcze oczywiście wersja elektryczna, która oferuje kierowcy sto trzydzieści sześć koni mechanicznych mocy i dwieście sześćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę trwa dziewięć i pół sekundy. Dla porównania silnik benzynowy jeden dwa o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych z manualną skrzynią osiąga setkę w osiem i dziewięć dziesiątych sekundy. Wersja elektryczna z racji na baterię jest o ponad trzysta kilogramów cięższa od najmniejszego benzyniaka. Porównajmy także ceny. Cennik C cztery z silnikiem benzynowym startuje od kwoty siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta złotych. Najtańszy diesel jest o dziesięć tysięcy droższy. Natomiast za elektryka E C cztery należy zapłacić co najmniej sto trzydzieści cztery tysiące dziewięćset złotych. No dobrze, różnice były, pora przedstawić Wam kluczowe zalety i ciekawostki tego modelu, już bez podziałów. Po pierwsze, Citroen C cztery to przede wszystkim rewelacyjne zawieszenie, które efektywnie wybiera nierówności i które zapewnia wysoki komfort podróżowania. Po drugie, sporo miejsca w kabinie. Mierzące cztery i trzy dziesiąte metra długości C cztery, choć ma wyraźnie opadającą linię dachu, oferuje naprawdę dużo wolnej przestrzeni w drugim rzędzie, zarówno na nogi, jak i głowy. Po trzecie, C cztery występuje w czterech wersjach wyposażenia: Life Pack, Feel, Feel Pack i Shine. Po czwarte, ciekawostka dla gadżeciarzy, czyli wysuwany stojak na tablet i wysuwana szuflada, również na ten sam tablet. I to by było na tyle. Jeżeli szukacie ciekawie wyglądającego crossovera do miasta, koniecznie sprawdźcie ofertę Citroena C cztery.